No to pora wstawać. Ta noc była naprawdę męcząca. Rozwieźliśmy prezenty wszystkim dzieciakom na Brookhaven, ale było warto. Teraz pewnie się bardzo cieszą. Prysznic wzięty, teraz się tylko ubrać i ruszać do pracy. Trzeba przyspieszyć tempo. Do świąt Bożego Narodzenia zostało już tylko 18 dni, a tyle listów jeszcze do przeczytania i prezentów do spakowania. Boże, kolejne listy. Dopiero co dostałem pełen wór, a tu już następne. Jak tam moje elfy kochane? Praca idzie do przodu?
Oczywiście, Mikołaju, pracujemy na pełnych obrotach. Każde grzeczne dziecko musi dostać prezent w te święta.
No i super, Alfredzie. A Urwisa pilnujecie? Jest tam, gdzie powinien być?
Przecież całą noc rozwoziliśmy prezenty na Mikołajki, więc nie było czasu, żeby tam nawet zajrzeć do niego.
To idź zobacz, czy jest na swoim miejscu.
Oczywiście, święty Mikołaju. Urwis, jesteś tu? O nie, tylko nie to. Gdzie jest Urwis? Jak on się stąd wydostał? Musiał wykorzystać naszą nieobecność, jak rozwoziliśmy prezenty.